Dzień dobry, dzisiaj przeanalizujemy, jak organizm reaguje na spożywanie kolagenu, bo ostatnie miesiące kolagen zyskuje na popularności w internecie, a wiele osób zastanawia się nad jego potencjalnymi korzyściami zdrowotnymi. Też pamiętajmy, że kolagen to głównie białko strukturalne w naszym ciele, stanowiące główny składnik skóry, kości, ścięgien i chrząstek. Oczywiście będziemy to analizować przez pryzmat naukowy i tutaj poprawa zdrowia skóry, bo kolagen jest niezbędny dla elastyczności i jędrności skóry. Z wiekiem naturalnie produkcja kolagenu w organizmie maleje, co może prowadzić do pojawienia się zmarszczek i utraty sprężystości naszej skóry. Tutaj badania sugerują, że suplementacja kolagenem może poprawić wrażliwość skóry i zmniejszyć widoczne zmarszczki. Tutaj aminokwasy zawarte w kolagenie, takie jak glicyna, prolina, wspierają regenerację skóry i produkują nowe komórki. I tutaj też warto przytoczyć badania dotyczące masek kolagenowych, bo badania na maskach kolagenowych zawierających ponad dziewięćdziesiąt dwa procent naturalnego kolagenu bydlącego wykazały poprawę nawilżania skóry. I tutaj również zaobserwowano zmniejszenie rumienia i minimalizację zmarszczek. No i taka maska utrzymywała różnorodność mikrobioty skóry i też obniżyła poziom P H tej skóry, wykazując dobrą tolerancję zarówno na skórze nienaruszonej, jak i uszkodzonej. Też warto wspomnieć do doustnej suplementacji kolagenu, bo zwłaszcza tutaj chodzi o hydrolizowany kolagen. Wykazano, że doustna suplementacja tego typu kolagenem poprawia nawilżenie skóry, elastyczność i zmniejsza zmarszczki. Tutaj warto przytoczyć badania, które właśnie to był przegląd systematycznych badań, który podkreślił zalety hydrolizowanego kolagenu, tutaj zwłaszcza tripeptydów kolagenowych i peptydów takich klasycznych kolagenowych o niskiej masie cząsteczkowej. I to stymuluje syntezę kolagenu i poprawia funkcję bariery skórnej. Dlatego no, jest przesłanka ciekawa, aby nie tylko suplementacja, bo wiadomo, no jestem daleki od tego, żeby tylko się suplementować, bo tutaj korem tego <laughs> kanału jest zbilansowane żywienie, a to, co mówię ponad to w kontekście właśnie czy suplementacji, probiotykoterapii, czy mm, innych kwestii, no to, to jest jako uzupełnienie, to pamiętajcie o tym. Tutaj warto przytoczyć badania kliniczne na hydrolizacie kolagenu. Wykazano właśnie znaczącą poprawę w redukcji zmarszczek i zapobieganiu utraty wody w okresie dwunastu tygodni. I tutaj warto przytoczyć inne badania z udziałem Skin Radiance Collagen, S R C to się nazywa. Wykazano znaczący wpływ na zmniejszenie głębokości zmarszczek oraz poprawę nawilżenia i elastyczności naszej skóry, więc to będzie dobra strategia.
jako element zbilansowanego żywienia, aby faktycznie mm, opóźnić procesy starzenia naszej skóry. I kolejna sprawa, którą od razu też bez przerwy zastanowienia się omówię, wsparcie dla stawów i naszych kości, bo pamiętajmy, że kolagen odgrywa ważną rolę w utrzymaniu zdrowia stawów i kości, a suplementacja kolagenem może pomóc w redukcji bólu stawów i poprawieniu ich ruchomości, zwłaszcza u osób, które mają choroby zwyrodnieniowe stawów. I tutaj niektóre badania wykazują, że kolagen może zwiększyć gęstość mineralną kości, co jest istotne w profilaktyce osteoporozy. Tutaj kluczową kwestią dla wsparcia stawów i kości jest właśnie N-acetyloglukozamina, ten kolagen typu drugiego i wielonienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy oraz inne składniki wspierające zdrowie naszej chrząstki, takie jak glukonian cynku i flawonoidy. Wiadomo, że to są też elementy, które bardzo głęboko, bardzo często występują w naszym żywieniu, dlatego żywienie plus tutaj ewentualna suplementacja tymi produktami dla osób, które chcą, że tak powiedzieć, przedłużyć <laughs> zdrowie naszej skóry, jak najbardziej tak. Warto podkreślić właśnie, że te składniki przyczyniają się do zdrowia stawów, promując naprawę chrząstki stawowej, zmniejszając stany zapalne i zwiększając mineralną kości. Pamiętajmy, że każdy składnik odgrywa odrębną rolę w utrzymaniu funkcji stawów i łagodzeniu objawów związanym z zaburzeniami stawów, na przykład N-acetyloglukozamina pochodząca z naturalnej fermentacji skrup krabów i krewetek. I tu właśnie ta N-acetyloglukozamina znana jest ze swojej dobrej rozpuszczalności i stabilności, dzięki czemu jest łatwo przyswajalna przez nasz organizm. Więc tego typu kolagen też wiadomo, kolagen kolagenowi nie jest równy, dlatego tutaj takie niuanse w tym kontekście kolagenowym są bardzo istotne. Są kolageny na rynku, ja nie będę tutaj reklamować, ale są kolageny na rynku, które są świetne. No i są oczywiście takie skamy, że szkoda zawracać sobie dupy. I też warto wspomnieć, że N-acetyloglukozamina, ona jest, można powiedzieć, że pomaga w syntezie glukozaminy, która jest niezbędna do utrzymania struktury i funkcjonowania naszej chrząstki. Tu warto wspomnieć o kolagenie typu drugiego, tej formie niedenaturowanej, bo jest on rozpoznawalny ze swoich mechanizmów immunomodulujących, które pomagają hamować stany zapalne i katabolizm tkanek na poziomie naszego stawu. I też warto wspomnieć o hydrolizowanym kolagenie. On zawiera biologiczne, takie aktywne peptydy bardzo charakterystyczne, które mogą docierać do tkanek naszych stawów i wywierać działanie chondroprotekcyjne, czyli ochronne dla naszego, dla naszej chrząstki stawowej. I tutaj też badania pokazują, że może to zmniejszać ból stawów. Też dodatkowo wielonienasycone kwasy tłuszczowe tutaj też trzeba poruszyć w tej materii, bo często pochodzące z oleju rybnego, one znane są ze swoich właściwości przeciwzapalnych, które w połączeniu z kolagenem mogą pomóc zmniejszyć stany zapalne i poprawić ogólny stan naszego zdrowia, stawów i nie tylko. Też właśnie tutaj omawiam kwestię, te wszystkie składniki, które omówiłem, no to jeżeli będziecie czytać sobie skład, jeżeli pojawią się w preparacie kolagenowym, no to możecie domniemywać, że jest to lepszej jakości produkt. Dlatego ten materiał powstał po to, abyście też mogli sobie na własną rękę poanalizować, czy dane składniki tam się znajdują. I tutaj warto też przeanalizować kwestię glukonianu cynku. Jest on uwzględniony ze względu na swoją rolę w promowaniu wchłaniania wapnia i zwiększaniu gęstości mineralnej kości, co, pamiętajmy, ma kluczowe znaczenie dla zapobiegania osteoporozy i utrzymania silnych kości. Warto tutaj też podkreślić, że dodatkowe składniki takie jak flawonoidy czy stilbeny mogą mieć dodatkowe korzyści w kontrolowaniu stanów zapalnych na poziomie naszych stawów, poprawie elastyczności i ogólnego funkcjonowania naszych stawów. Tutaj bardzo szczegółowe badania możecie sobie na ten temat przeczytać. No pamiętajmy, że te składniki tak naprawdę są korzystne dla naszego zdrowia, dla naszych stawów dokładnie. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę indywidualne zmienności w odpowiedzi na te suplementy, bo każdy niestety może reagować trochę inaczej. Takie czynniki jak wiek, istniejące warunki zdrowotne, czy sam zwykły styl życia mogą wpływać na skuteczność lub brak skuteczności tych suplementów. Dlatego wskazane jest, aby to robić z głową, ewentualnie skonsultować z dietetykiem klinicznym czy z jakimś innym dietetykiem, który poleci nam coś dobrego, bo ja też, tak jak mówię, nie chcę tutaj, nie używam tego, żona używa, ale nie będę reklamować, jest bardzo zadowolona, tam jest tu dwadzieścia tysięcy jednostek kolagenu rybiego bodajże, więc domyślcie się, co to, <laughs> co to za produkt. I no jest zadowolona. Dlatego też sobie zainspirowałem się w ogóle takimi fioleczkami, co ona tam brała. Ja też brałem na, biorę na zwyrodnienie mojego kolana. Też, przepraszam, nie powiedziałem, schudłem dziesięć kilo, bo borykam się y, prawdopodobnie z boleriozą. Na to wynika, bo w klasie I G M mi wyszło, więc y, dlatego też taka moja buzia może być dziwna.
Taka dygresja do dygresji, <laughs> dygresji, lecimy z materiałem. Kolejną superlatywą kolagenu jest poprawa kondycji włosów i paznokci, bo dzięki swoim właściwościom wzmacniającym kolagen, pamiętajmy, może wpływać na zdrowie włosów i paznokci. Tutaj wiadomo, że chodzi o regularne spożywanie tego kolagenu, bo to jest tak naprawdę wisienka na torcie w tym wszystkim. I badania pokazują, że systematyczne stosowanie kolagenu może przyczynić się do wzmocnienia paznokci, zmniejszenia ich łamliwości oraz poprawy, poprawy struktury włosów, czyniąc je bardziej lśniącymi i mocniejszymi. I tutaj badania kliniczne, bardzo ciekawe też nad wegańskim kolagenem, wykazały znaczącą poprawę tempa wzrostu i gęstości grubości tutaj naszych włosów. Badanie było prowadzone sześćdziesiąt dni i badania wykazały również zwiększenie gładkości skóry i zmniejszenie zmarszczek. I tutaj właśnie to jest o tyle istotne, że wskazuje na skuteczność produktu w promowaniu zdrowia włosów i paznokci. To też warto podkreślić, że nie zaobserwowano żadnych skutków ubocznych w przy stosowaniu tego typu kolagenu. No też kolagen, pamiętajmy, jest stosunkowo bezpiecznym produktem. <laughs> Jeżeli ma nie zadziałać, no to nie zadziała, ale krzywdy nawet w nadmiarze nie zrobi, zostanie wydalony. Tak samo jak mamy te zupy mocy, też możecie się tym zainteresować. Jeżeli będziecie chcieli, to mogę dodatkowy materiał na ten temat zrobić. Wywar z kości wołowych czy z grapytek z tych kurzych łapek. To też jest potężna dawka kolagenu i tutaj w mojej rodzinie też pamiętam, były osoby, które miały bardzo poważne problemy ze stawami i to stosowały, no jak one twierdzą, że im pomogły, więc tego typu doniesienia też <laughs> trzeba komentować. I tutaj warto też wspomnieć o kolagenowych odżywkach, bo tutaj stwierdzono, że tego typu preparaty właśnie na bazie kolagenu naprawiają skórę włosów, dostarczają wilgotności i poprawiają połysk tych włosów. Dlatego warto to zapamiętać i dodatkowe badania potwierdziły, że zapobiegały również problemom z żółknięciem. A dokładnie można powiedzieć, tam był taki, taka kwestia z żółknięciem, pękaniem, kruchliwością, podkreślając właśnie zalety miejscowego stosowania kolagenu. I teraz płynnie przechodzimy do wpływu na układ trawienny, bo kolagen, pamiętajmy, zawiera aminokwas, między innymi glicynę, które może wspierać zdrowie naszego y, układu pokarmowego. Pamiętajmy, że glicyna pomaga w regeneracji wyściółki przewodu pokarmowego, co może być korzystne dla osób z problemami jelitowymi, takimi jak zespół nieszczelnego jelita, czyli to te ścisłe struktury pomaga nam uszczelnić i ewentualnie L P S-y, czyli te gram ujemne bakterie nie dostają się do, do krwi, tym samym nie potęgują stanu zapalnego. Tutaj niektóre osoby zauważyły poprawę też trawienia i zmniejszenie dolegliwości żołądkowym po włączeniu właśnie tego typu kolagenu do naszego zbilansowanego żywienia. Jeszcze raz podkreślam, do diety, żywienia, a nie tylko suplementy. Też warto tutaj przytoczyć badania z udziałem zdrowych kobiet, gdzie wykazano, że codzienna suplementacja dwadzieścia gramów peptydu kolagenowego w ciągu ośmiu tygodni znacząco zmniejszyły problemy trawienne, takie jak wzdęcia u dziewięćdziesięciu trzech uczestniczek, gdzie one ukończyły właśnie to badanie i na podstawie kwestionariusza potwierdziły, że nie było problemów z trawieniem. dziewięćdziesiąt trzy procent, no to jest duża liczba. Kolejna kwestia wspomaga mm, odbudowę czy utrzymanie naszej masy mięśniowej. Pamiętajmy, że kolagen dostarcza organizmowi aminokwasów e, niezbędnych do budowania białek mięśniowych i tutaj suplementacja kolagenem w połączeniu z ćwiczeniami siłowymi może wspierać wzrost masy mięśniowej i poprawić siłę naszych mięśni. To, to jest szczególnie ważne dla osób starszych, u których właśnie naturalna masa mięśniowa może zmniejszać się z roku na rok, to już to jest ta sarkopenia. Kolejna kwestia to wsparcie dla układu sercowo-naczyniowego, bo pamiętajmy, że kolagen jest istotnym składnikiem strukturalnym naczyń krwionośnym i tutaj utrzymywanie odpowiedniego poziomu kolagenu może przyczyniać się do elastyczności naszych tętnic i poprawy ogólnego krążenia, zwłaszcza tutaj w obrębie naszego serducha. I pamiętajmy, że chociaż potrzebne tutaj są dalsze badania, niektóre doniesienia sugerują, że kolagen może wspierać zdrowie serca i zmniejszać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Dlatego osoby, które e, patrzą bardziej przez pryzmat, żeby to robić, nie wiem, dla cery, dla kości, no to też niech pamięta, że też są przesłanki względem e, sercowo-naczyniowym, czyli zmniejszenie ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, dodatkowy plusik. No i, i dodatkowym plusikiem może być również wpływ na zdrowie naszej wątroby, bo tutaj glicyna zawarta w kolagenie może wspierać detoksykację naszej wątroby, a to pomaga w procesie usuwania toksyn z naszego organizmu, co może przyczynić się do lepszego funkcjonowania naszej wątroby i ogólnej poprawy samopoczucia. Pamiętajmy, że chociaż kolagen może oferować wiele potencjalnych korzyści dla zdrowia, kluczem dla dobrego samopoczucia jest, jeszcze raz podkreślam, zbilansowane Żywienie. I tu też może od razu podpowiem, że już jesteśmy na App Store i na Google Playu. Jeżeli chodzi o aplikacje, tam macie generator posiłków, audiobooki, kursy wideo, podcasty, więc macie cały pakiet, taka aplikacja. Tutaj teraz na Black Friday już będzie promocja sto czterdzieści dziewięć złotych na rok i macie aplikację dedykowaną, infografiki, wszystko macie w jednym miejscu skumulowane, żeby właśnie tego typu informacje sobie wchłaniać. No i tutaj też warto wspomnieć, że kolagen jest bogaty w specyficzne aminokwasy, jak już wcześniej wspominałem, glicyna około trzydzieści trzy procent, prolinę i hydroksyprolinę. To te trzy tak naprawdę składniki, aminokwasy służą jako składnik odżywczy dla naszej mikrobioty jelitowej, dlatego też mogą wspierać naszą odporność. Co, co, co ciekawe, tutaj jeżeli chodzi o mechanizm, to y, bakterie probiotyczne, zwłaszcza z rodziny Bifidobacterium i Lactobacillus, potrafią rozkładać te peptydy kolagenowe na mniejsze fragmenty i wykorzystywać, uwalniać tak naprawdę aminokwasy jako źródło energii i przekształcać je w korzystne metabolity, czyli to też przekształca się na ogólne lepsze wchłanianie witamin, minerałów, lepiej organizm wchłania pokarm, który jemy, bo tu wiadomo, nie sztuką jest jeść, tylko sztuką jest odpowiednio wchłaniać. Dlatego osoby ze zdrowym mikrobiomem jelitowym dużo więcej witamin, minerałów potrafią wyciągnąć z spożywienia. Też warto wspomnieć, że kolagen działa jako odżywka dla naszych prozdrowotnych bakterii. Pomaga obniżyć pH w naszym jelicie, a to sprzyja tworzeniu się środowiska, gdzie namnażają się prozdrowotne bakterie, a nie te potencjalnie chorobotwórcze. I też ta sytuacja, jeszcze raz podkreślę, wpływa na uściślenie tych kotków jelitowych, czyli nie obciążamy naszego układu odpornościowego, bo często jak mamy dysbiozę, to często chorujemy, mamy zwiększone ryzyko chorób autoimmunologicznych, bo cały czas patogeny, jakieś potencjalnie chorobotwórcze bakterie, gramujemne zwłaszcza, mogą dostać się do naszego krwiobiegu. I też warto wspomnieć na koniec, że kolagen jako pożywka dla naszych bakterii pomaga w produkcji krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, tych S C F A, i tu bioaktywne peptydy kolagenu. Pamiętajmy, że krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe mają bardzo silne działanie przeciwzapalne na nasze jelita i promują ogólne zdrowie, zwłaszcza jelita grubego. Dlatego kolagen Probiotyczne bakterie, kwasy S C F A, silniejsza odporność, lepsze samopoczucie. Pamiętajcie o tym. No i tu też pamiętajmy, że efekt synergii występuje, bo wzrost populacji tych dobrych bakterii prowadzi do hamowania wzrostu patogennych, e, tych bakterii, a to wzmacnia nasz układ odpornościowy, powoduje, że mamy lepsze trawienie i składniki odżywcze na poziomie jelita dużo lepiej się wchłaniają. Też pamiętajmy, że stabilność tej mikrobioty jelitowej zwiększa różnorodność tych bakterii, jeszcze raz podkreślę, <laughs> potencjalnie prozdrowotnych, a to może wspierać ogólne zdrowie przewodu pokarmowego, no ale też są przesłanki, które mówią, że zdrowie układu pokarmowego to jest też zdrowie naszego mózgu. Dlatego jeżeli rozważacie ewentualną suplementację kolagenu, to jak najbardziej tak, ale lepiej to z dietetykiem skonsultować i tylko przy istniejącym zdrowym stylu życia. No i to jest, myślę, najistotniejsza kwestia. Też e, myślę, że to już by było na tyle. Niebawem pojawi się materiał na temat właśnie mojego, też mam reaktywne zapalenie stawów, w okulach chodzę. No i zapraszam na Instagrama, tam na bieżąco mówię, co jest grane. No i teraz jestem na etapie diagnozy i wstępnie mam boreliozę, ale mogę wam przygotować taki film, jak to wyglądało, jak będzie leczenie wyglądało, jak będzie odżywianie wyglądało, jakie leki niestety teraz biorę i pewnie jeszcze przez chwilę będę brać. Więc pamiętajcie, dbajcie o siebie. Odżywianie i zdrowy styl życia zmniejszają ryzyko chorób, ale niestety tego typu akcje jak ugryzienie kleszcza często są niezauważalne i możemy doprowadzić do różnych sytuacji. Niebawem kolejny film. Trzymajcie się.